Witamy hodowczynie hodowców. Tutaj jesteśmy tak, że my obiecali, był filmek nagrywany, pomoc tutaj dla powodzian, dla hodowców w szczególności. Tutaj przyjechał oczywiście, zorganizował tą całą akcję tutaj też Karol Ostropolski.
Tak, jesteśmy, przywieźliśmy karmę, tyle ile nazbieraliśmy, to wszystko żeśmy dostarczyli. Tutaj koledzy są z miejscowości, może coś powiedzą, Stronie Śląskie, mają tutaj tragedię, wszystko żeśmy widzieli, co im poniszczyło, no masakra istna.
Stronie Śląskie. Ale widzieliście, że jechaliście.
Tak, wszystko widzieliśmy, kurde, no masakra.
Widzieliśmy tutaj, że my zebrali tutaj, jak mówię, od hodowców tutaj tam spod Nowej Soli, Nowego Miasteczka, hodowcy.
Chłopaki z okręgu zielonogórskiego, ogólnie ode mnie z oddziału szprotawsko-przemkowskiego, no i chłopaki z oddziału chojnowsko-lubińskiego również dołożyli.
Tak jest. Chojnów,
Zrobiliśmy taką wspólną akcję.
Z Chojnowa już przywieźli mi.
Chłopaki z Chojnowa też byli wcześniej, teraz drugi raz dołożyli.
Byli.
Tak
Bardzo dziękujemy za cegiełkę każdemu. No i super, no trzeba działać w takich chwilach, musimy się łączyć.
I mamy też tutaj kolegę z zagranicy, Bieńka, który też się dołożył do tej cegiełki.
Tak, Darek Bieniek również nam dołożył.
Oczywiście.
No i super, super, kolega też ze Świebodzina, Andrzej Stefanowicz, no i tak jak mówię, koledzy ode mnie z oddziału, no i z okręgu legnickiego, tam z oddziału chojnowsko-lubińskiego.
Tak jest, także wielu hodowców tutaj było, także trzeba pomagać, jeśli będą hodowcy też chętni, można dalej tutaj się zgłaszać. To jest kolega, który akurat przywieziony, zna tutaj sytuację, wie, którzy tutaj hodowcy potrzebują tej pomocy, tutaj rozdzieli według siebie, tutaj znają, wiedzą, także trzeba pomagać, dokładajmy
Tak, rozdzielimy razem.
Bardzo dziękujemy właśnie za wsparcie.
tą cegłeczkę.
Naprawdę mamy teraz trudny moment, taki, gdzie ta woda nas po prostu no, przelało nam się.
A koledze jeszcze dom zabrało, nie?
Natomiast tutaj podzielimy to wśród sekcji Stronie Śląskie.
Mieszkanie.
Tutaj będzie to wszystko u Stasia.
Tak, wszystko.
Będzie można się zgłaszać, odbierać. Jeszcze raz serdecznie bardzo dziękujemy.
Dziękujemy również i tutaj mówię, jeśli coś, to proszę o kontakt tutaj do kolegów, jeśli chodzi o pomoc, bo tu nie tylko hodowcy, też mówię, i większe inne straty też mieli, także pomagajmy wszyscy razem, mówię, w kupie jest jedność.
Tak
Zdrowia wszystkim, pozdrawiamy.
Dziękujemy bardzo.